25 milionów złotych kosztować będzie budowa instalacji biologicznej w Krośnieńskim Zakładzie Unieszkodliwiania Odpadów. Jej budowa rozpoczęła się jesienią ubiegłego roku i zakończy się w pierwszym kwartale 2021 roku. W przyszłości wszystkie procesy biologiczne przetwarzania odpadów prowadzone będą w zamkniętych bioreaktorach wyposażonych w specjalne filtry eliminujące wszelkie uciążliwości zapachowe.
Postawiliśmy na bardzo wysoką jakość stosowanych technologii, na hermetyzację procesów, tak żeby ta instalacja po zakończeniu była całkowicie neutralna dla otoczenia i dla okolicznych mieszkańców. Tutaj zwrócić uwagę trzeba, że cały proces przetwarzania odpadów włącznie do uzyskania finalnego produktu będzie w zamkniętych, hermetycznych pomieszczeniach z odzyskiem powietrza, tego poprocesowego, tego złowonnego i oczyszczaniu go w biofiltrze, łącznie nawet z halą jakby przyjęcia tych odpadów biologicznych, to też będzie zamknięte pomieszczenie.
W instalacji przetwarzane będą odpady zielone i kuchenne z terenu 28 samorządów.
Inwestycja jest zaprojektowana na 25 tysięcy ton przerabiania odpadów biodegradowalnych w ciągu roku. Na chwilę obecną zaawansowanie prac wynosi około 15, ponad 15%. W tym momencie mamy w dużej części wykonane już prace fundamentowe pod halę przyjmowania odpadów oraz pod bioreaktory, w których będą przetwarzane odpady. No i obecnie, tak jak widać być może tam na załączniku, już powstają ściany pod halę przyjmowania odpadów.
Budowa nowej instalacji biologicznej jest ostatnim etapem modernizacji Krośnieńskiego Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów, której całkowity koszt wyniesie ponad 86 milionów złotych.